Witam, zamek Warszawa, jest 5 rano i nie dużo ludzi tutaj. Ok, jest 4, 4, 9 rano, bardzo wcześnie i Polska bardzo jasny, bardzo wcześnie. Ja i moja piękna żona idziemy do Stare Miasto, bardzo wcześnie i może Stare Miasto nie ma ludzi teraz. Nie wiem.
Lepiej, żeby nie miało.
Bardzo piękna pogoda dzisiaj. Jest mała, zimno. Fajne, nie gorąco. Wczoraj jest bardzo gorąco. Wczoraj ja widzieć bardzo piękne słońce, zachód słońca. Tutaj bardzo piękne.